I will follow you, follow you down.
Hejka kochani, witam się z Wami serdecznie w kolejnym vlogu na moim kanale. Jestem już w Irlandii. Jest fajnie. Robię sobie właśnie maseczkę, mam taką twarz czerwoną, ale to jest ta z babuszki Agafi fitoaktywna, bardzo fajna i ja uwielbiam jej, normalnie powiem Wam zapach. To jest tak, jakbyście zmiażdżyły truskawki, położyły sobie na twarz. Uwielbiam. Zaraz będę ją zmywać. No i jeszcze w międzyczasie matcha, yy, piję ją właśnie z mlekiem owsianym. No i zapraszam Was do picia kawusi lub maczy. I tutaj mam kubeczek od Agusi. Ja już się zakochałam w tym kubku po prostu. Mm. Pychotka, więc ym, cały czas z niego korzystam. A ja szybko już biorę się za zmycie twarzy, bo już trzymam tą maskę dwadzieścia minut. Biorę się już za makijaż i chciałam Wam pokazać takie fajne, zobaczcie, jakie dostałam świetne lusterko. Zobaczcie, jaki tu jest jeszcze gadżet podświetlane. No zobaczcie, jakie świetne. Mój Marcin bardzo fajny prezent mi zrobił. Tutaj jest taka podstawka plastikowa, no i tutaj macie włącznik i wyłącznik. Mega sprawa. I teraz będę mogła robić bardziej dokładne makijaże, bo mam podświetlone, więc będzie bardzo fajnie widać. I do tego jeszcze jest takie, właśnie nie, nie przyniosłam, zaraz Wam przyniosę. O, i do tego jest takie powiększające lustereczko, tutaj na takie właśnie zasawki, można sobie je tutaj przyłą-, przyczepić i właśnie to jest takie do, wiecie, do, czy do wyrywania brwi, czy jak w, w Was coś, wiecie, takie bardziej dokładne, bo jest mega duże powiększenie, więc można sobie tutaj przyczepić na te zasawki, ale ja na razie bez tego będę tak korzystać. Śniadanie obfite zjedzone, tak jak Wam pokazywałam, nic się już nie odzywałam, bo niestety nie mogłam. No ale to nie o tym. No i tak, biorę się, zaraz idę wieszać pranko, bo miałam cały kosz, musiałam wy-, wyprać, bo ja tak zawsze lubię mieć pusty kosz w, w łazience, tak jestem wtedy usatysfakcjonowana. No dobra, a jak jest u Was, dziewczyny, dajcie znać, czy na bieżąco pierzecie. No i ym, biorę się właśnie za montowanie kolejnego filmu dla Was i może się odezwę później, no zobaczymy. No dobrze, no to wszystkiego dobrego i do później. Czas do pracy, a przy okazji od razu zjem obiadek i tutaj mam fasolka taka szparagowa. Do tego jest kasza kuskus perłowa i jeden kotlet z piersi z indyka. Smacznego dla mnie i smacznego dla Was.
Jestem właśnie, kochane, na etapie zmiany pościeli dzisiaj i y, chcę sobie właśnie y, założyć tą nową pościel. Powiem Wam, co kupiłam w Primarku. Zobaczymy, jak ona się będzie y, użytkować. Zobaczymy, czy nie będzie za gorąca, bo może być za gorąco. No ale cóż, chcemy zobaczyć, przetestować. No i zobaczcie, to jest taki materiał, taki misiu. No zobaczymy, ja jeszcze nigdy pod takim czymś nie spałam. A zobaczymy, jak to się będzie spać. I y, jak powlekę pościel, to Wam zrobię taką małą y, przebitkę. Więc biorę się za zmianę pościeli. I efekt końcowy się prezentuje tak. Zobaczcie, jak, jak ładnie wygląda. Ja Wam tutaj zrobię tak, pokażę. Zobaczcie, jakie fajne poduchy. Szare. I tutaj mamy prześcieradło, jest taki brudny róż, taki coś delikatnego. No zobaczymy, to jest mega miłe. Zobaczymy, jak to się będzie na tym spało. Ale tak jak mówiłam, tak fajnie się prezentuje. Jesteśmy w Dealzie i powiem Wam, że jestem tutaj na półce Pepco. Przyszłam zobaczyć skarpety. Właśnie biorę sobie dwie, dwa opakowania takich i mają siedemdziesiąt sześć procent bawełny. I właśnie idę dalej. Patrzę sobie, co tutaj jest i są fajne kartki na święta i dekoracje są i takie jak Anitka wykonuje podobne y, mm, Mikołajki, czy jakby to tam na to mówicie. Tutaj są bardzo ładne. Wszystko na święta już. Przepiękne są rzeczy. Przepiękne, bardzo mi się podobają lampki. No i tutaj są bardzo ładne, o, prezenciki. Bombki, bardzo ładne są rzeczy. Bardzo mi się podobają. Przepiękne. Mhm. Wszystko już na święta. Bardzo ładne są dodatki. Jestem pod ogromnym wrażeniem. Zobaczcie, a tutaj cała póła jest właśnie tych yy, krasnalitów. Przepiękne są te krasnale. Cała taka kolekcja.
No kochane, przychodzę do Was następnego dnia. Wiecie co? Spałam pod tą, spaliśmy pod tą pościelą i po prostu jeszcze tak nawiązuję do tego tematu, jak widzieliście tam w przebitkach, że właśnie położyłam nową, zmieniłam nową pościel i powiem Wam, że cudo, cudo się śpi, po prostu tak mięciutko, ja mówię jak kaczuszka. Bardzo fajnie, daje takie cieplutko, bo powiem Wam, że jak jest wilgoć taka w powietrzu, to ta pościel jest ogólnie taka zimnawa, nawet jak jest przykryta tako, takim, wiecie, narzutą. Ja właśnie ostatnio rozmawiałam z Anitką też na ten temat, czy ona też ma takie odczucie i ona mówi, że u niej też jest to samo. Świetnie się śpi, nie jest za gorąco, jest bardzo miło i człowiek się nawet nie poci, jest naprawdę. Kto mieszka na wyspach, to dziewczyny Wam polecam serdecznie tą pościel właśnie z takiego misia. No i co, w przebitkach jeszcze widziałyście i byłam w Dealzie, jest w ogóle, powiem Wam, w shoppingu mega dużo dekoracji już na święta. Ja jestem w szoku, jak to wszystko zobaczyłam i to tak szybko wszystko idzie. I w Pepco, wiecie co, nie robiłam takich zakupów, żeby, wiecie, bo już mówiłam, że się ograniczam i kupiłam, kupiłam w Pepco skarpetki, bo ja jakąś mam teraz fazę na skarpetki, że jak tylko znajdę z dobrym składem, to od razu kupuję. I udało mi się kupić skarpeteczki, tak wyglądają. Dziewczyny, jak właśnie będziecie w Pepco, no to polecam. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć, pięciopak, dwie, dwa kolorki czarne i tutaj takie panterkowe. Bardzo fajny, powiem Wam, taki motyw. I macie siedemdziesiąt sześć procent bawełny, no to bardzo dobry skład, bo ja ogólnie staram się kupować, nieraz wchodzę do Primarka, ale ten skład jest, kurde, nie ma dużego procentu właśnie tej bawełny i też do Dunnes Store'a, tak do pracy to kupuję sobie właśnie w Dunsie, bo mają z dobrym składem. No ale ku mojemu zdziwieniu znalazłam właśnie w Pepco. To tak, dwa opakowanie takich skarpetek, bo akurat były trzy sztuki, a ja wzięłam dwie po trzy pięćdziesiąt jedno opakowanie, więc skarpety z Pepco, mam nadzieję, że będzie się dobrze nosiło. I na chwilę weszłam do T K Maxxa. A dlaczego tam weszłam? Ponieważ musiałam kupić prezent dla koleżanki z pracy. No i udało mi się zakupić, ale nie o tym. I wiecie co? Szukałam dobrych, ciepłych łapci, ponieważ no, zimno mi w cyrki, więc udało mi się zakupić takie fajne, zobaczcie, skórzane i w środku z wkładem, tutaj jest wełna yy, owcza. I powiem Wam, że ja pierdzielę, są takie mega ciepłe. Ja mam takie buty z tej firmy Cloud nine, nie wiem czy ja Cloud, nie wiem, dobra, mniejsza o to, ale zobaczcie sobie tutaj firmę i powiem Wam, że ja z tego mam takie buty właśnie na zimę, też mam z takim wkładem z z tej sierści owczej, tak? Nie, z wełny, sorry, z wełny owczej. No i są mega, kurde, ciepłe, no zobaczcie, jaki to jest grubas w środku. A też ten rodzaj tych łapci, takich klapek był w środku z, z czym? Yy, z filcem, o właśnie, z filcem, ale stwierdziłam, że filc, no to po, jakim, po jakimś czasie też się wytrze, no i wiecie, nie będą takie ciepłe, no a te to mają po prostu masakrę, będzie mi tak gorąco, ale się mega cieszę, bo yy, no w ostatnim momencie wpadły mi w oko i właśnie kupiłam sobie takie ciepłe klapy i te klapy tutaj cena dwadzieścia jurasów, a wcześniej była cena ich yy, sześćdziesiąt euro. No i dobra, co ja tutaj jeszcze mam? Dostałam, powiem Wam, poszły się, poszłam na, yy, właśnie na biżuterię i yy, dlaczego poszłam? Bo właśnie tak jak Wam wspominałam, kupiłam prezent dla koleżanki z pracy, bardzo ładne kolczyki i kupiłam takie czterolistne kończynki z cyrkoniami i yy, wiecie co, spodobał mi się mega pierścionek, yy, wpadł mi w oko, bo był tylko jeden, rozmiar osiem, zobaczcie jaki piękny. I to jest znak chiński równowaga. Jak ja go zobaczyłam, to mi się tak mega spodobał, ale mówię, kurde, no szkoda mi trochę. No ale oczywiście mój pan przyszedł i mówi, dobra, to ja ci wezmę. Ja byłam taka szczęśliwa i zobaczcie, pokażę wam, kochane moje. Zobaczcie, jaki piękny z, cy-, z cyrkoniami. I wam pokażę, bo to jest taka ala sygnecik. Bardzo ładnie się prezentuje nawet na tym palcu, powiem wam. Tu mi światło strasznie szaleje. O, tak się prezentuje. Taki ala sygnecik, bardzo ładny. I on mi wchodzi właśnie na ten wskazujący palec i na środkowy. Bardzo mi się podoba. To jest właśnie yy, srebro. Nie wiem, co to jest za projektant. Nie wiem, co to jest Blue Sage. Nie wiem, ale o, i tak się prezentuje yy, tutaj na tym środkowym paluszku. Bardzo ładny z cyrkoniami. O, tak, fajnie. Bardzo ładny taki z cyrkoniami pierścionek. I co ja tu jeszcze mam? A, i wiecie co, jak robiliśmy zakupy spożywcze, to yy, w Aldiku zauważyłam taki zestaw gum do ćwiczeń, a wiecie albo nie wiecie, ja lubię ćwiczyć z gumami w, właśnie w domu i tu mam trzy rodzaje gum i to mam yy, trzydzieści osiem na osiem i siedemdziesiąt centymetrów. I powiem Wam, że tutaj są różne, y, różne wielkości, jest y, light, medium i strong. No i w, ta, właśnie w takim woreczku i te gumy kosztowały dziewięć euro i cieszę się, bo mam co, właśnie takie, o, zobaczcie, porządne gumy do ćwiczeń. Fajnie, bo mam taką jedną z Decathlonu szarą, ale to tylko jeden rodzaj i ona jest taka mega hardkorowa, taka mocna, daje czadu ostro. A tutaj mam te trzy sztuki i mam w woreczku i będzie fajnie, będą fajne gumy do ćwiczeń. No dobra, no to będę już kończyć. Mam nadzieję, że Wam się taki filmik różnościowy spodobał. Mam nadzieję, że u Was wszystko w porządku. Trzymajcie się. Pozdrawiam Was serdecznie. Przesyłam buziaki dla Was i do następnego. Pa!